Witam was tutaj w tym filmiku. Dzisiaj mam takie warkoczyki króciutkie. Mam takie teraz gołe czoło. Tak wreszcie nie wyglądam jeszcze. No miałam tylko jednego warkocza, ale miałam jeszcze sobie włosy. Taki mini warkoczyk. Teraz mam dwa. Już mam włosy całe zajęte. I wam pokażę jeszcze z góry. <laughs> I już zaraz jedziemy na tą wyprawkę. Ym, więc zabieram ze sobą kamerę i może kawałeczek wam pokażę. Tylko kawałek, bo mnie nie stać. Nie stać po prostu, nie po prostu na tyle. No to co? Pa, pa, widzimy się znowu ym, jak, jak już będę u celu i jeszcze przed, tak, jak wyjdziemy już na dwór. Papatki! Moje kiniatki! <laughs> Nie no, żartuję. Papatki!